Jesteśmy tuż za metą Rajdu Polski. My nie startowaliśmy, jechaliśmy jako samochód bezpieczeństwa. Można powiedzieć, że zabezpieczaliśmy w pewnym sensie trasę dla pozostałych kierowców z pozostałych załóg ścigających się, ale także dbaliśmy o bezpieczeństwo widzów. Rajd szczęśliwy, rajd udany, bardzo emocjonujący. Dla mnie to był powrót do takiej przeszłości, kiedy tutaj regularnie startowałem. Wygrywaliśmy tutaj aż 3 razy w klasyfikacji generalnej, również Mistrzostwa Europy, więc fajne przeżycia, same dobre wspomnienia i to wszystko wróciło. Mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze tutaj wystartujemy jako załoga i pościgamy się, natomiast oczywiście teraz priorytetem dla nas są Mistrzostwa Świata i w których regularnie startujemy, więc dzięki wielkie dla moich partnerów. Teraz mogę wystartować na rajdzie Sardynii nowym samochodem. Jestem ciekaw, jak będzie ta walka wyglądała, jak ta jazda będzie wyglądała, tak bardziej na ostro, no bo tutaj nie mogłem jechać na 100%. Jechaliśmy cały czas z dwoma kołami zapasowymi, co tutaj na tym rajdzie nie występuje. Nie ma takiego ryzyka przebicia opony jak na przykład na rajdzie Sardynii. Jechaliśmy też czasami otwierając trasę na twardych oponach, bo tam będziemy właśnie na Sardynii jechać głównie na takich, więc sporo sobie rzeczy sprawdziłem, ale było to taka jazda na 80-90%. Fajnie się jechało, cieszę się, że spotkałem się też z kibicami, których tutaj było mnóstwo. A teraz wracamy do domu i po krótkiej przerwie, można powiedzieć, choć to nie będzie do końca przerwa i relaks i sam relaks, wracamy do ścigania się już takiego prawdziwego na rajdzie Sardynii, więc trzymajcie kciuki.